Dzwoniłem do MK i mówię, że nie mogę się doczekać, że jadę jutro na tykę, na rzekę. I MK powiedział, że kosz ma moc. I kurna Olek, muszę mu przyznać rację, no. Że normalnie tylko go w rękę wziąłem i wszystkie sentymenty już wróciły, no. Coś niesamowitego. O każdą z jednych tych rzeczy, o każde jedno to wiadro, każde jedno z nich i wszystkie następne musiałem dymać na bazarze, żeby za nie zapłacić, no. Kurwa, to wszystko ma moc. Są wszystko miliony zajebistych wspomnień. Kosz ma moc, no. Jebaniutki, dobrze się wszczelił. Ale tyczka jest odratowana, mimo że myszy zjadły pokrowiec. Także to się później poukłada, jak się po tyczkę pojedzie, że wszystko jest. Normalnie cieszę się jak małpa grzechotką. Serio. Że miał tam zero jutro zaliczyć, grama nie złowić, to i tak bym pojechał. To są jedna z tych wypraw, gdzie coś jest innego też potrzebne. Dobra, to się może ten ochotkę będę zakładał, jak mnie najdzie na pewno, ale wezmę. Także jest dobrze.